Dziś pokażę Wam bardzo fajną rzecz, a mianowicie jest to balsam po goleniu. Nie tylko dla panów, dla pań jak najbardziej. To jest mój po goleniu nóżek, po goleniu pod paszkami, po goleniu w innym miejscu. Taki gęsty, nie zawiera alkoholu. Bardzo, bardzo fajnie pachnie, słuchajcie. A przede wszystkim jaki jest delikatny. I jak sobie pan taki nałoży tu po goleniu, no ja się nie goliłam dziś, więc nie będę tu nakładać, to od razu jest to uczucie, jak mi dobrze. Ten balsam zrobi Ci dobrze, zwłaszcza jeśli masz podrażnienie na skórze. O tak, już od razu mi tu prysnęło. Super, normalnie jak krem. Ten balsam nawilży Twoją skórę, zadba o to, co jest podrażnione, zwłaszcza jak masz czerwone jakieś takie wypryski po goleniu. Jeżeli się zatniesz, nie ma alkoholu. Naprawdę serdecznie polecam i proszę o kontakt w wiadomości prywatnej.